Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o dwóch możliwych darmowych przedmiotach dla każdego w Fortnite. Ale jeszcze przed to zostaw suba z dzwonem, ponieważ naprawdę niewiele brakuje nam do trzech tysięcy. A teraz zapraszam was już do oglądania. Tematy darmowych przedmiotów do Fortnite są naprawdę bardzo kontrowersyjne, no ale nie w tym przypadku. FireMonkey kilka dni temu na swoim Twitterze udostępnił takie oto zdjęcie, na którym możemy dostrzec plecak oraz malowania. Jak możemy zauważyć na obrazku, wyglądają one naprawdę spoko i nie kojarzą się z żadnymi świętami, Wielkanocą, świętami Bożego Narodzenia i tak dalej. Więc może być to tak po prostu rozdawane bez powodu. W dodatku znaleźli to w plikach gry z hashtagiem free, co w przetłumaczeniu na polskim oznacza hashtag darmowe. Jednak nie wiemy kiedy oraz jak będziemy mogli to zdobyć. Jednak są dwie najbardziej prawdopodobne opcje. Pierwsza to taka, że niedługo, jak wiecie, mamy Wielkanoc, a wraz z tym w Fortnite będziemy mieli jajka oraz cały event. Tak jak to było w zeszłym roku, wybuch wiosny. Z tej okazji będziemy mogli dostać wyzwania, za wykonanie których będziemy mogli odebrać te dwa darmowe przedmioty. Co byłoby naprawdę fajne, ponieważ zawsze, gdy są takie eventy jak na przykład wybuch wiosny, jest naprawdę przyjemna atmosfera i fajnie wtedy jest sobie pochillować w giereczce. A drugą opcją będzie to, że streamerzy otrzymają te kody, które będą mogli rozdać swoim widzom, więc wtedy wystarczy się zgłosić i jest jakaś szansa, że wygracie. I to byłby już koniec tego filmu. Zostaw suba z dzwonem, ponieważ lecimy po trzy tysiące. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.